Cześć kochani, dziś opowiem Wam o kilku cennych radach dla Państwa młodych. Także jeżeli w najbliższym czasie planujecie zawrzeć związek małżeński, bądź ktoś z Waszych przyjaciół, z rodziny planuje zorganizować ślub i wesele, to bardzo zachęcam do zobaczenia tego filmu. Kiedy decydujecie się na zawarcie związku małżeńskiego, to zazwyczaj później organizujecie wesele. I chyba nie muszę Wam mówić, że bardzo ważne jest, aby podpisywać umowy z wszystkimi wykonawcami, czyli z DJ-em, fotografem, kamerzystą, barmanem, z restauracją. Bez umowy ani rusz. Bardzo chciałabym, żebyście zwrócili podczas podpisywania tej umowy, czy Wy jesteście w jakiś sposób zabezpieczeni tam. Bo bardzo często jest tak, że fotograf w umowie pisze o tym, że należy wpłacić zaliczkę, powiedzmy w wysokości 300 zł. No i Wy tą zaliczkę wpłacacie, a w przypadku, jeżeli się rozmyślicie, ta zaliczka przepada, więc fotograf jest w pewien sposób zabezpieczony, tak? Ale co w sytuacji, kiedy na przykład fotograf obiecuje, że najpóźniej do 2 miesięcy po ślubie dostarczy zdjęcia? Co kiedy on tych zdjęć nie dostarczy, kiedy opóźni się ten termin i to będą na przykład 3 miesiące? No nie ma żadnego punktu w umowie, dlatego warto się zapytać fotografa, czy jest przekonany, że w ciągu 2 miesięcy zdąży. To on powie, oczywiście jestem przekonany, czyli nie będzie ani jednego dnia opóźnienia. To wtedy dopisujecie na umowie taki punkt, w którym piszecie, jeżeli zdjęcia nie zostaną dostarczone do dnia i podać tutaj najlepiej dzień, to każdy dzień opóźnienia powoduje poniesienie kary przez wykonawcę, to jest fotografa, w wysokości, i tutaj ustalacie sobie na przykład 100 zł. Co w sytuacji, kiedy takiego punktu nie będziecie mieli? No, fotograf na przykład po 3 miesiącach dalej Wam zdjęć nie dostarczy. Co możecie zrobić? Podać go do sądu, wygracie sprawę, a on w odwecie powie Wam, spaliły mi się wszystkie dyski z Waszymi zdjęciami, nie mam żadnych zdjęć z Waszego ślubu. No nie, właśnie dlatego warto się zabezpieczyć w ten sposób. Uwierzcie mi, że gwarancją świetnej zabawy jest świetny DJ, wodzirej albo zespół, czyli oprawa muzyczna. Ten aspekt jest ważniejszy niż jedzenie czy wygląd sali, bo co z tego, że będziecie mieli niesamowity pałac, piękne nakrycia, wyśmienite jedzenie, jeżeli na weselu będzie powiedzmy DJ, który totalnie położy imprezę, bo na przykład gra jakieś totalnie beznadziejne kawałki albo bardzo często robi sobie przerwy i ludzie się nie bawią. Moim zdaniem lepiej zapłacić dużo więcej za dobrego DJ-a, ja tutaj mówię DJ-a, wodzireja, osobę, która po prostu będzie bawić waszych gości, bo to jest najważniejsze, żeby oni się na tym weselu bawili, cieszyli razem z wami, a jedzenie jest sprawą drugorzędną.
Jak już będziecie na etapie wypisywania zaproszeń dla Waszych gości, jeżeli macie dużo gości do zaproszenia, to zastanówcie się, czy na pewno chcielibyście dostać ten ogrom bukietów, bo każda para przyniesie Wam na pewno bukiet kwiatów. Może lepiej byłoby poprosić gości, żeby przynieśli coś dla kogoś potrzebującego, na przykład dla dzieci z domu dziecka, jakieś zabawki, pluszaki albo artykuły szkolne, na przykład też do schroniska, jakiś pokarm dla psów, miski, koce. Naprawdę jest dużo takich pomysłów, gdzie zamiast tych bukietów można poprosić ludzi o coś bardziej praktycznego, ponieważ gość weselny i tak kupi ten bukiet za te 30-50 zł, więc warto go poprosić, żeby te pieniądze przeznaczył po prostu na coś innego, coś bardziej pożytecznego i zobaczycie później, kiedy będziecie już obdarowywać schronisko czy dom dziecka tymi prezentami, to wasze serce po prostu będzie rosło, będziecie z tego bardzo dumni i będziecie się cieszyć, że podjęliście właśnie taką decyzję. Jeżeli na wesele zapraszacie rodzinę gości przyjezdnych z daleka, to musicie zapewnić im hotel. Warto znaleźć restaurację, która będzie już z hotelem, bądź będzie miała bardzo blisko hotel. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ kiedy przyjęcie weselne się zakończy, tych gości później odwieziecie do hotelu oddalonego powiedzmy o ten kilometr, a później rano będziecie musieli ich przetransportować z powrotem na salę weselną, ponieważ tam zostaną ich samochody, bo jeżeli są osobami przyjezdnymi z daleka, to przyjadą swoimi autami. Więc tu warto się zastanowić, żeby nie zrobić sobie dodatkowych kłopotów, to naprawdę sala z hotelem to jest bardzo dobre rozwiązanie dla ludzi, którzy mają rodzinę z daleka. Suknia ślubna, czyli coś dla kobiet. Podczas przymiarek sukni ślubnych w salonach na pewno na początku będziecie czuć się dosyć sztywno, będziecie się bały wykonać jakikolwiek ruch w tej sukni. Czasami, ja miałam takie doświadczenie, im bardziej ekskluzywny salon sukien ślubnych, to tym bardziej te panie zwracają uwagę, żeby się za bardzo nie ruszać, żeby nawet stać w tym jednym miejscu. Od razu opuśćcie taki salon, bo to nie ma sensu w ogóle gdzieś w takim miejscu kupować sukni. W sukni ślubnej przetańczycie całą noc, dlatego warto na przymiarkach również się poruszać. Ja nie mówię tutaj, żeby oczywiście jakoś szaleć niesamowicie, ale warto wykonać kilka takich ruchów, gdzie po prostu zobaczycie, czy ta suknia Was nie ogranicza, czy gdzieś tam Wam na przykład nie spada, nie zsuwa się, czy gdzieś tam nie haczycie obcasem o kawałki jakiegoś tiulu, który się gdzieś tam ciągnie. Naprawdę poruszajcie się.
Moje drogie kobitki, przed ślubem nie eksperymentujcie z włosami, z zabiegami na twarzy. Absolutnie nie róbcie sobie makijażu permanentnego tydzień przed ślubem, bo to się może źle skończyć. Nie farbujcie jakoś drastycznie włosów, zmieniając się z blondynki na brunetkę. Fryzjer i kosmetyczka. Warto fryzjera i kosmetyczkę, wizażystkę zaprosić w dniu ślubu do domu, ponieważ jeżeli będziecie mieli w tym dniu biegać od fryzjera do wizażystki, to możecie się dosyć mocno zestresować. Jeszcze dodatkowo, jeżeli na przykład pogorszy się pogoda, zacznie padać, to gdzieś z tymi zrobionymi włosami biegać to nie jest dobry pomysł. W tym dniu macie być zrelaksowani, cieszyć się tym, że z drugą połówką ukochaną bierzecie ślub i skupiać się głównie na tym, ponieważ nie ma sensu się jakoś dodatkowo stresować, myśleć o wszystkim, poprosić również świadków o to, żeby pomagali w różnych sytuacjach, żeby Was wspierali. A naprawdę w tym dniu najważniejsza jest dla Was ta druga osoba, z którą bierzecie ślub na całe życie. Co zrobić z bukietem na przykład podczas przysięgi? Kiedy jest przysięga, to wiadomo, wstaje się i najlepiej ten bukiet po prostu gdzieś odłożyć, ponieważ kiedy będziecie sobie zakładać obrączki, ten bukiet Wam w niczym nie pomoże, on będzie Wam tylko przeszkadzać, dlatego warto zawczasu sobie ten bukiet po prostu odłożyć. Jeżeli planujecie mieć dosyć długi welon na ceremonię zaślubin, to warto wcześniej sobie przeprowadzić jakiś test, jak chodzi się z tym welonem. Jeżeli planujecie mieć na przykład 10 metrów welonu, to warto się na przykład przejść po dywanie i zobaczyć, czy ten welon nie powoduje takiego tarcia o dywan, że będzie Wam próbowało go ściągnąć z głowy. Welon warto sobie upiąć dodatkowo jakimiś wsuwkami, ponieważ nawet jeżeli fryzjer, fryzjerka zrobią dobrą fryzurę i ten welon będzie się tam naprawdę świetnie trzymał, to nic Wam nie gwarantuje tego, że podejdzie ciocia Krysia i Was po prostu uściska. W takich momentach te welony zawsze spadają, więc warto sobie go jakoś dodatkowo przypiąć i wtedy będziecie mieli pewność, że Wam nic tam nie wyleci z tych włosów. Jeżeli planujecie mieć welon dłuższy, który będzie się ciągnął po ziemi, to warto też o tym pamiętać, że ten welon się za Wami ciągnie. Cenna rada dla kobiet. Jeżeli pierścionek zaręczynowy nosicie na palcu, na którym będziecie nosić obrączkę, to warto wcześniej, już najlepiej po prostu rano, założyć sobie ten pierścionek na inny palec, żeby później zakładając obrączkę nie ściągać nerwowo tego zaręczynowego, żeby włożyć tam obrączkę. Myślę, że mało osób zwraca na to uwagę. Ja sobie wcześniej ten pierścionek przełożyłam i nie miałam już z tym problemu, więc na tym palcu fajnie, jak jest po prostu tylko obrączka.
Dobrze, kochani, to wszystkie moje rady. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o kciuki w górę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo już wkrótce kolejne filmy. I cóż, do zobaczenia wkrótce. Cześć!